Ostatni dzień wakacji, na to czekałam. Gdzie jest słońce? Jaka Polska, takie lato. Trzeba sobie jakoś radzić. Pogoda nie popsuje mi tego dnia. Przecież zaraz będzie jesień. Ale mam na to sposoba. Flaming. Też mu smutno, że lato się kończy. Trzeba go nadmuchać. Biorę leżak, wakacyjny domek Barbie, rozkładanko, flaming do środka. Jestem przygotowana na wakacyjny dzień. Oczywiście z mega basenem. Ale coś mi jeszcze brakuje. 1000 kolorowych kulek. Na zimno na wodę, ale na kulki nigdy. Taki basen to ja rozumiem. Wakacyjny domku Barbie musisz chwilę poczekać. Zamknęłam tylko oczy, a dzieciaki wkroczyły do akcji. Jest to wakacyjny domek Barbie, idealny na zakończenie. Ma aż 115 cm. Dziewczyny otwierają, a Mikołaj szaleje w flamingu. Rachu ciachu i złożyły domek, jakie to proste. Postanowimy pobawić się swoimi ulubionymi lalkami. Teddy Fashionistas. A domek jest ogromny, z piętrem, sypialnią, nawet jest bujaczka. Kuchnia, salon i mnóstwo ruchomych elementów. Nawet ukrywany stolik na imprezkę. Lodówka, piekarnik. Kiedy ja spałam, dziewczyny szalały w domku. To było spełnienie moich marzeń. Odespałam wakacje. Co jest? Gdzie jest mój domek? Wiedziałam, że tak będzie. A wy? Jak spędziliście wakacje?